Miniflebektomia jest przeprowadzana w znieczuleniu miejscowym, więc nie jest to zabieg bolesny. Natomiast ponieważ przy znieczuleniu miejscowym pacjent nie śpi, nie jest to pełne znieczulenie ogólne, więc zrozumiałym jest, że część pacjentów może się obawiać samego, samej operacji i wolałaby podczas takiego zabiegu być, być w pełni znieczulona, wolałaby spać. Jest to oczywiście możliwe. Wymaga to obecności lekarza anestezjologa, wymaga to większego przygotowania, zrobienia odpowiednich badań, zakwalifikowania pacjenta do samej procedury znieczulenia. Natomiast w większości przypadków możemy taki zabieg bez problemu przeprowadzić w miejscowym znieczuleniu i nie jest on bolesny. Natomiast jedyne, co pacjent odczuwa, to dotyk, dlatego że za pomocą tego miejscowego znieczulenia nie jesteśmy w stanie znieść czucia dotyku, jesteśmy w stanie wyłącznie wyłączyć czucie bólu, czyli receptory bólowe w organizmie.